Hej, cześć Wam! Dziś chciałam się z Wami podzielić kolejnym pięknym miejscem, rzadko uczęszczanym przez turystów, w popularnych górach, coś na zastępstwo miejsc, gdzie są kolejki i mnóstwo turystów. I polecam Wam dziś taki szlak przez piękne punkty widokowe, skały piaskowca, czyli typowe miejsca i piękne punkty dla gór stołowych. Polecam Wam drogę z Lisiej Przełęczy na Narożnik przez Kopę Śmierci do Skał Puchacza. Właśnie tutaj, w tym rejonie, to jest szlak niebieski. Idziemy takimi platformami wzdłuż takich skał, które nie są jakby zabezpieczone, ale swobodnie można sobie stanąć i podziwiać widoki na okoliczne wioski, na góry Złote z daleka, no i podziwiać tutejszą naturę, krajobrazy. Za mną właśnie jest część szlaku i tutaj widać już taką jedną platformę. Tak więc takich punktów jest tutaj wiele i mało turystów. Tu możecie za mną zobaczyć kawałek właśnie tych pięknych panoram. No i jak na razie spotkaliśmy tak naprawdę około 5 turystów, więc naprawdę niewiele. Kiedy w drodze na Szczeliniec po prostu są faktycznie kolejki. Także bardzo Wam polecam to miejsce. A można sobie wydłużyć ten szlak i dojść też tędy na Szczeliniec. Szlak jest łagodny, wiedzie takimi ścieżkami, dużo przez las, więc też w taką pogodę, gdzie jest gorąco, zdecydowanie miło się wędruje.
Hej, a teraz jesteśmy na Forcie Karola. Jest to punkt w Górach Stołowych również bardzo warty odwiedzenia. Przede wszystkim dlatego, że też jest tutaj niewiele ludzi, a widoki panoramy na góry są po prostu przepiękne. Punkt ten znajduje się blisko Karłowa, możemy dojść na niego żółtym szlakiem, również blisko Błędnych Skał, a także Skalniaka. W tle widzimy Szczeliniec Wielki i przepiękne panoramy naszych Sudetów. W ogóle Fort Karola został wybudowany tutaj w 1790 roku z inicjatywy, jakby na rozkaz cesarza pruskiego Fryderyka Wilhelma II. Miał być on systemem obronnym, który bronił Prusy przed Austrią. I tak w ten system między innymi wchodziła również twierdza w Srebrnej Górze. Skały, które tutaj występują, skały z piaskowca, dodatkowo naturalnie służyły jako mury obronne. I tak postacią, która wiąże się z tym miejscem, jest między innymi Franz Pabel. Franz Pabel był to sołtys Karłowa, który został jako pierwszy przewodnikiem mianowanym, przewodnikiem sudeckim. Był on bardzo osobą aktywną, ciepłą, która oprowadzała tutaj turystów, doprowadzała ich na Szczeliniec Wielki. Jednak kiedyś nie było tam takich schodów, jak są dzisiaj. No właśnie z inicjatywy Franza Pabla je wybudowano. Zbudowano 665 schodów, tak więc możemy być mu wdzięczni. Ale wiadomo, że schody te dają w kość, a wyobraźcie sobie, że Franz Pabel oprowadzał swych turystów na Szczeliniec Wielki nawet 3-4 razy dziennie. Nawet oprowadzał ich, mając już 70 lat. Jest też pamiątkowa tablica na Szczelińcu Wielkim, właśnie, która przypomina nam o Franzu Pablu, sołtysie z Karłowa. I tak tych gór nie widać.
Wiesz co, bo się jasno rozjaśniają się jakby.
No to musisz siebie dać trochę ciemniej.
Myślisz, że to są takie opcje zaawansowane? No tak, <laughs> nie widać.
Widać ciebie, a też w postprodukcji możesz trochę rozjaśnić cienie.
Szczeliniec Wielki oczywiście też warto odwiedzić, ale wiemy, że tam jest dużo ludzi, dużo komercji. A tutaj schronisko wyjątkowe. Bardzo Wam polecam pyszne pierogniewy z farszem, jaki tylko chcecie, i mięsnym, i ruskim, i jaki tylko do wyboru. No i tutaj przepięknie widać Szczeliniec Wielki właśnie ze schroniskiem. Także miejsce obowiązkowe, z tyłu można rozbijać namioty, są umywalki nawet na dworzu, więc idealne miejsce na odpoczynek, biwakowanie, zajadanie różnych pyszności. Tak więc odwiedźcie to schronisko, jak będziecie tutaj koło Karłowa i Radkowa koniecznie.